Takie miejsce, gdzie jest niekorzystny wiatr albo nie pozwala na prawidłowe ustawienie tego balonu.
Ale widać teraz, jak to wszystko z lotu ptaka pięknie wygląda, drodzy Państwo. Może się dostrzeżecie. Kto wie, kto wie. Tak właśnie dzisiaj pięknie w Pszczynie, w której jesteśmy drugi dzień tych naszych drugich zawodów. Wczoraj byliśmy w Tychach, wczoraj piękne rozpoczęcie. Dzisiaj jesteśmy właśnie tutaj u Państwa. Od samego rana piąta trzydzieści, wtedy pierwszy lot konkursowy. Teraz drugi lot konkursowy, a jutro znowu będziemy w Tychach.
Prawidłowo. Drugi lot konkursowy z jedną konkurencją, a wczoraj rano były trzy konkurencje, trzy, trzy cele.
A i tak. Tak. Dzisiaj.
Dzisiaj rano były trzy cele, to jest czwarty cel. Podczas Mistrzostw Świata rozgrywa się z reguły około dwudziestu do dwudziestu pięciu konkurencji. Ich jest w sumie osiemnaście. One niewiele się od siebie różnią, ale w ostatnim czasie doszły konkurencje wirtualne, że nie zrzuca się markera na ziemię, tylko się wlatuje w wyznaczoną strefę tam wysoko na niebie, posługując się komputerem. I w ten czas no to jest bardzo trudne i dość stresujące, dlatego że nie widzi się, gdzie się leci, widzi się to tylko na ekranie i trzeba precyzyjnie wlecieć w ten cel. No, proszę się nie martwić, jeżeli tutaj one nie nadlecą, wszystkie balony, to na pewno wszystkie pojawią się za naszą sceną, tam na drugiej łące, gdzie odbędzie się fiesta balonowa i te balony ponownie zostaną napełnione, tak żebyście mogli Państwo zobaczyć, jak wygląda procedura napełniania balonu. No i później one zostaną podgrzane i oświetlone, także zapowiada się tutaj bardzo emocjonujące widowisko.
To będzie piękna fiesta balonowa, drodzy Państwo, łąka zachodnia, czyli ta po naszej prawej stronie. Jeśli macie ochotę, to dzisiaj właśnie to wszystko będzie się działo, ale najpierw to my oczekujemy, żeby te balony pojawiły się tutaj, a przede wszystkim, żeby pojawiły się w tej strefie, gdzie mamy właśnie ten biały krzyż na łące, łące północnej, bo tam to wszystko się rozgrywa i tam czekamy właśnie na wszystkie załogi, żeby przyleciały. Mamy, przypominam, dwadzieścia tych załóg, więc dwadzieścia balonów, aż dwadzieścia balonów i to wszystko podczas drugich zawodów balonowych o Puchar Marszałka.
I tutaj jeszcze trzeba dodać, że to jest konkurencja międzynarodowa, bo mamy załogę węgierską.
Oj tak.
Ją reprezentuje bardzo urocza pani i bardzo miłego pana z Litwy. A przypominam, że to są drugie zawody balonowe na ogrzane powietrze o Puchar Marszałka Województwa Śląskiego Jakuba Chełstowskiego, zorganizowane w ramach obchodów setnej rocznicy powrotu części Górnego Śląska do macierzy, no i oczywiście Powstań Śląskich. Widzimy, że jest już drugi chyba balon.
Aj, jak to wszystko pięknie wygląda tam, nawet więcej, popatrz. Zbliżają się, zbliżają się i to nas bardzo cieszy, bo zaraz przekonamy się, kto do nas się zbliża. Myślę, że będzie okazja, o, teraz zobaczyć troszkę, troszkę bliżej te załogi, tak.
No już jest ich coraz więcej. Przypominam, że no, jutro dowiemy się, kto wygrał i zdobędzie Puchar Marszałka, a dzisiaj e, będzie nagroda burmistrza miasta Pszczyny, a jutro, ponieważ będą w Tychach zawody, będzie jeszcze dodatkowa nagroda prezydenta Tychów. To tak jak w kolarstwie, prawda? Za zwycięstwa etapowe będą rozdane nagrody. No, musimy poczekać, aż zobaczymy, które to są załogi.
Ale przyznajmy, wizualnie to jest naprawdę niesamowita sprawa. Balony to od razu e, naprawdę sprawiają, że każdy jakoś czuje się dużo przyjemniej. To jest widok, to jest naprawdę coś, e, co warto uwiecznić, więc drodzy Państwo, coraz lepsze mamy aparaty w telefonach, więc kto może, zachęcam do tego, żeby te zdjęcia robić i zachęcam też, żeby oczywiście e, nas tam oznaczać. Jeśli wrzucacie na Instagram, jeśli wrzucacie na Facebooka, to bardzo proszę. I Ars Cameralis, bo to organizator tego pięknego wydarzenia, drodzy Państwo.
On, Ars Cameralis, na stronie Ars Cameralis przeprowadza bezpośrednią transmisję, także możecie zadzwonić do domu, ktoś nie mógł tutaj przyjść, to niech włączy sobie komputer, wybierze stronę Ars Cameralis i będzie widział dokładnie to, co my widzimy tutaj na telebimie.
Tak. Mamy też partnera naszego wydarzenia, jest to Skywalkers Balloon Club, więc tutaj też możecie jak najbardziej ich oznaczać. Myślę, że będą zadowoleni, bo to bardzo przyjemna sytuacja. Jak wspomnieliśmy, marszałek województwa śląskiego Jakub Chełstowski również, e, dzięki niemu tu jesteśmy, więc e, będzie nam miło, jeśli oznaczycie m, i właśnie jego. E, do tego, drodzy Państwo, bardzo nam miło, bo właśnie i Tychy, i Pszczyna, więc Pszczynę oznaczamy, oznaczamy, oznaczamy. E, nie zapominamy o naszej pięknej Pszczynie. I teraz spoglądamy w niebo. To jest tak romantycznie trochę, Cezary, ja bym tak powiedziała, spoglądanie w niebo, od razu przyjemniej, od razu milej. Mamy piękną sobotę, dla nas wspaniała pogoda. Ja cieszę się, że Państwo zabraliście tu właśnie jakieś kocyki, bo widzę, że tak bardzo piknikowo i dobrze. Dzisiaj ten dzień jest też dla Państwa, więc mamy nadzieję, że tak będzie.
Tak, tak. Trzeba popatrzeć na niebo, bo tam stamtąd schodzą marzenia, tam się realizują.
<laughs> I jak to pięknie zabrzmiało, popatrz, od razu, od razu człowiek jakoś tak się uśmiecha.
Przypomnę, że pierwsze zawody wygrał Piotr Radomski, drugie miejsce zajął Mateusz Rękas. On startuje tutaj w tych zawodach, zobaczymy, czy poprawi swój wynik. Trzecie miejsce zajął Jakub Dziedziczak. Zarówno pana Dziedziczaka, jak i Radomskiego nie ma z nami, także Mateusz ma duże szanse. Przypomnę, że to jest no, wielka gwiazda sportów balonowych w Polsce i na świecie. W dwa tysiące osiemnastym roku zdobył Puchar Gordona Bennetta. No to jest jedno z najwyższych wyróżnień, jakie można, no właściwie najwyższe wyróżnienie, najwyższe osiągnięcie. To jest taki balonowy Oscar, który każdy chce.
Spójrz teraz, bo my patrzymy, mój drogi, przepraszam, ale spójrz w górę. Co się tutaj dzieje, drodzy Państwo? Są, są już z nami, są bliżej i coraz bliżej. Tylko popatrz, bo ja tu widzę, że jeden balon atakuje z naszej prawej, ale Punkt nalotu mamy w tę stronę. Jak to ogarnął, słuchaj.
No, no, <laughs> na górze zupełnie inaczej wieje. Sądzę, że oni tutaj się zniżą i tutaj znajdą wiaterek, który będzie wiał w drugą stronę. Tutaj najbliżej pałacu jest balon Roleski, który, jak no, domyślam się, pilotuje Krzysztof Rękas, ojciec Mateusza Rękasa. To w ogóle jest rodzina niesamowicie związana z baloniarstwem. Roleski. Roleski to jest firma, którą znamy, to tutaj nie będziemy reklamować, no bo to nie, nie o to chodzi, ale, ale tam w tej stajni, można powiedzieć, jest pięć balonów. Tutaj ten taki granatowy, to widzę, że to jest Lotu, balon Lot, który pilotuje Tomasz Filus.
Tak.
No to jest też z rodziny Filusów, ojciec, dziadek, siostra są pilotami. Tomasz Filus jest pilotem polskich linii lotniczych LOT. Czasami może Państwo, jak będziecie lecieli samolotem, usłyszy wita, wita Was pilot Tomasz Filus, to będzie znaczyło, że to jest ten pan, który jest w tej chwili tam bardzo wysoko w tym granatowym balonie. Jest, Tomek jest wicemistrzem świata w baloniarstwie juniorów. To jedyny taki Polak, który takie zajął wysokie miejsce na zawodach balonowych.
Tutaj mamy Damiana Nyczkę, z tego co widzę. Mamy Leszno. E, obok właśnie balonu lotu. E, też ten, co rozpoznaję już teraz.
Tak.
I chyba tutaj też, czyżby to była Rita Becz? Na wprost? Tak mi się coś wydaje. Jeszcze ten musimy zlokalizować, bo nie wiem tutaj, cóż to za załoga. Zaraz się przekonamy, drodzy Państwo. No cały czas Roleski na naszym telebimie widzicie doskonale, ale nie tylko, bo te balony coraz bliżej, coraz bliżej. A tutaj, no właśnie, zaraz myślę, że drodzy Państwo, będziemy wiedzieli, cóż to za załoga nad nami, nad nami jest. Cezary, czy ty już coś poznajesz? Czy ty rozpoznajesz? Bo ja szczerze mówiąc nie wiem. To tak jest, że jednak z dołu to wygląda trochę inaczej. <laughs> Tak chciałoby się bardzo mądrym być, ale z dołu to naprawdę wygląda trochę inaczej. Zaraz jest szansa.
Trzeba chyba organizatorów, no, nie, tyle, ty, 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 nie, tyle lata, nie o to chodzi, tyle lat latają, a numery startowe dają na bocznej ścianie kosza.
I lornetki by nam się przydały, słuchaj.
Powinni dawać na dnie, no, no bo przecież to <laughs> zdecydowanie łatwiej.
Faktycznie. <laughs> Faktycznie masz rację, ale czekaj, zniża się, zniża się i uwaga, uwaga, uwaga. Co my tam mamy? Jak Państwo widzicie, to podpowiadajcie. Może ktoś ma lepszy, lepszy wzrok. I czekaj, czy ja tam Krosno widzę? I chyba to prawda. Tak. Krosno, miasto szkła. Cóż to za załoga? Na pewno zbliża się do strefy nalotu. To <laughs> jesteśmy tego pewni.
Już za chwileczkę kolejne balony też się pojawią na naszym niebie. Piękne niebo nad zamkiem w Pszczynie, nad parkiem w Pszczynie. Bardzo, bardzo nam miło, że możemy właśnie tutaj taką historię z Państwem przeżyć, bo to naprawdę niesamowita historia. Zaraz może okaże się, że bliżej zobaczymy ten balon i zobaczymy też numery. Jeśli możemy prosić, to będzie, będziemy zobowiązani, bo to nam naprawdę pomoże.
No tutaj pojawili się zupełnie niespodziewani goście na motolotniach. No to nie jest dobry pomysł, żeby tutaj rozpraszać w tej chwili baloniarzy. To nie było uzgodnione, ale wiedzą chyba, co robią i zachowują bezpieczną odległość i wysokość. No poczekajmy, poczekajmy. No tutaj widzę, że Tomek Filus zdecydował się schodzić już ostro na dół.
A czy tutaj Arkadiusz Iwański, ten biało-czerwony, bo to chyba ten Gaspol, mój drogi.
Ten...
Tak coś mi się wydaje, że tutaj też się zbliża, a balon lotu, oj tam się dzieje, oj tam się dzieje. Pozdrawiamy serdecznie. Oni nas pewnie nie słyszą, prawda? Nie ma takiej opcji, tam jest za głośno.
Proszę Państwa, oni na pewno nas słyszą, dlatego że w balonie, jak nie, nie jest włączony ten palnik, to jest absolutnie cisza. Absolutna cisza. I słychać doskonale to wszystko, co się dzieje na ziemi.
Ale jak się ten palnik włączy, no to wtedy nie ma opcji.
To, to nie ma opcji. Natomiast muszę Państwu powiedzieć taką ciekawostkę, ponieważ balon przesuwa się razem z wiatrem, to jeżeli byśmy zapalili świeczkę w balonie i lecieli nawet bardzo szybko, kilka kilometrów na godzinę, to ten płomień będzie cały czas stał pionowo. W ogóle się nie, nie pochyli ani w prawo, ani w lewo, co jest <laughs> bardzo ciekawe dla obserwatorów, ale to jest po prostu prawo fizyki, bo cały czas jesteśmy razem z, z wiatrem.
Przed chwilą na Telebimie Marcin Stec i Splast, a tutaj spójrzcie, drodzy Państwo, jak to cudnie wygląda. Oj, pozdrawiamy Was i machamy i robimy zdjęcia. Jesteście niesamowici, jakże nam miło, że jesteście razem z nami. Kochani, kochani, firma Roleski, Lot, Gaspol.
Firma Roleski Ekstremy, no to jest właśnie Mateusz Rękas, zdobywca w Pucharu Gordona Bennetta, o którym mówiłem. On też dzisiaj rano zajął dobre miejsce, znaczy jego ojciec zajął dobre <laughs> miejsce, ale tutaj widzimy, że będą mieli kłopot, żeby polecieć w tamtą stronę na, nad, nad krzyż. Może zdecydują się jeszcze podejść trochę do góry. O, proszę, proszę pomachać.
Machamy, machamy, drodzy Państwo. Tak, machamy.
Oni, oni nas słyszą, naprawdę nas słyszą.
Jak cudownie, on to zrobił specjalnie, bo ja wiem o tym, zrobiłeś to specjalnie. Na pewno, żebyśmy tutaj mieli więcej atrakcji wizualnych, dzięki za to. Ale widzisz, no wie co robi, wie co robi, już do góry, już kombinuje.
Dziękujemy. No tak, polecił. Już wie, tak, już zdecydował się odlecieć w inną stronę.
Tak.
Nie będzie podejmował próby lądowania, ale Leszno, no Leszno walczy, ale też tam na górze widać podobnie wieje wiatr. Natomiast pozostałe balony jeszcze starają się utrzymać wysokość i nie lecieć tam, gdzie chce wiatr. Dlatego, że balonem nie można sterować tak, żeby jakimś śmigiełkiem czy skrzydełkiem zmienić kierunek lotu. To tylko można zrobić, zmieniając wysokość, wybierając odpowiedni kierunek wiatru. No, na razie, na razie spełnili marzenie tutaj wszystkich, żeby przelecieć nad nami, żeby nie ominąć pałacu.
Bryza się nam zbliża.
No Gaspol też już nas niedługo ominie i będzie się przygotowywał do lądowania. Przypominam, że te wszystkie balony po wylądowaniu wrócą tutaj i na łące obok jeszcze raz zostaną napełnione, abyśmy mogli zobaczyć, jak to wszystko wygląda.
Właśnie dwa kolejne balony się zbliżają, drodzy Państwo. Jeden to Bryza, a tutaj mamy, i po raz kolejny będę wytężać wzrok i robić wszystko, żeby rozpoznać. Może okaże się, że zobaczymy na telebimie, cóż to za załoga. Ja oczywiście sprawdzam też, o, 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 uwaga, uwaga, jesteśmy coraz bliżej, jesteśmy coraz bliżej. Ale, ale, ale czy, czy, czy zauważę? To na telebimie chyba akurat jest cały czas Leszno, a tu zbliża się do nas, uwaga, uwaga. Hmm. Tak, jest Leszno, a za Lesznem?
Leszno to Damian Nyczka, Sierra Papa Bravo Papa Echo. Tak, jest taki numer? Tak. Jest jedyny taki balon z napisem Leszno, a ten drugi to musimy zobaczyć jeszcze. To jest daleko, bardzo daleko dla, dla nas.
Szukamy, drodzy Państwo, sprawdzamy.
Już wiemy, że to jest Roleski i Gaspol, czyli Gaspol, czyli Arkadiusz Iwański, ten, który dzisiaj e, o najlepiej zrzucał marker najbliżej celu.
Właśnie teraz, tak.
Lot na dzisiaj jest zaplanowany na kilkadziesiąt minut zaledwie.
No ale widać, wiatr na górze jest na tyle silny, że te loty nie będą trwały dłużej niż piętnaście dwadzieścia minut, chyba że piloci podejmą ryzyko wzbicia się bardzo wysoko, aby tam poczekać na dobre wiatry.
Wydaje mi się, że po lewej stronie był Kubiczek, czyli Sławomir Jurkiewicz, ale wiecie Państwo, tak sto procent pewności nie mam, o ile mój wzrok nie zawodzi, to chyba po naszej lewej stronie była właśnie ta ekipa, a tutaj nad nami Celfast.
Celfast, czyli Kacper Pudło, Sierra Papa Bravo Romeo Charlie, bardzo utytułowany zawodnik. Tutaj przed chwilą powiedziałem, że może oni podejmą ryzyko czekania jeszcze gdzieś tam wysoko na korzystniejszy wiatr. Tak było w przypadku Mateusza Rękasa, kiedy startowali na Pucharu Gordona Bennetta, to czekali dwie doby w powietrzu, mając nadzieję, że zmieni się wiatr na północny. No i doczekali się tego wiatru i wygrali. Natomiast inni skorzystali z wiatrów południowych, polecieli w kierunku Hiszpanii i, i Francji, no i tam no, nie mogli już później dalej kontynuować lotu.
Nad nami, drodzy Państwo, machamy, tak, machamy. Dziękujemy, że jesteście. Celfast, czyli Kacper Pudło. Tak, zbliża się, zbliża się do celu. Oczywiście każdy manewruje, każdy robi wszystko, żeby... <laughs> Jak Państwo cudownie reagujecie, to jest przewspaniałe. Uwierzcie mi, dla nich też to jest niesamowita frajda i fantastyczna chwila. Także cieszę się, że reagujecie Państwo tak żywiołowo. Także bardzo proszę o jeszcze i o więcej. Przed nami Roleski. My patrzymy teraz na nasz telebim. Tutaj zdjęcie z lotu ptaka. Więcej tych balonów, bo one tam właśnie się zbliżają. I przypominamy, o teraz właśnie mamy bryzę, czyli Celfast. To jest Kacper Pudło na naszym telebimie, czyli Państwo również też to widzicie. Zbliża się pewnie do tej strefy nalotu. A przed nami Roleski z naszej sceny. Wprost przed nami, drodzy Państwo.
Ale widzisz,
I numer, numer, numer dziewiętnaście? Czy ja dobrze widzę, że to jest dziewiętnastka? Chyba tak.
czyli, czyli pani Katarzyna Łabuda, Sierra Papa Bravo Bravo Mike Roleski Sport. Także to jest jedna z dwóch pań, które u nas startują. Pozdrawcie, pozdrówcie panią Katarzynę. To jest bardzo sympatyczna pilotka.
No i odchodzi, odchodzi od nas. To jest jeden z ładniejszych balonów. On to już jest taki za-, rasowy, zawodniczy balon, na którym nie tylko się lata dla przyjemności, na feste-, festynach różnych, ale można w nim startować już na mistrzostwach i to tych najwyższej rangi.
Czy ja dobrze widzę, że wyłania się zza drzew, zza koron e, balon Ostatnia Noc Świata? Jeżeli, chyba, chyba tak, chyba to Ostatnia Noc Świata i Kazimierz Dziełak, ale przekonamy się za momencik. Państwo teraz widzicie um, bryzę, czyli Celfast. Cały czas ten piękny balon z fantastyczną załogą do celu, mknie do celu, byśmy rzekli.
No, no, miejmy nadzieję, że nie wyląduje tutaj. Chyba, chyba, chyba jednak zdecydował się lądować przy parkingu.
Jednak, jednak.
Tak, wylądował, tak? Czy przeleci nad samochodami?
No i tutaj doskonale widać, że to nie jest takie proste, drodzy Państwo. To nie są takie proste historie. Tutaj naprawdę od wielu, wielu rzeczy zależna jest ta droga balonu i ten lot balonu. Przede wszystkim pogoda, przede wszystkim wiatr. To jest najistotniejsza sprawa.
No, sądzę, że tutaj właśnie ten balon, który widzimy, szykuje się do, już do lądowania, szuka kawałka zieleni, aby bezpiecznie wylądować i nikomu y, krzywdy nie zrobić. Także niebawem,
Jest szansa, że już ten marker został zrzucony. No miejmy nadzieję, że to tak się stało.
sądzę, że, że raczej nie, ale
Ja w to bardzo wierzę. Nie, nie niszcz mi tego, bardzo cię proszę, bo ja każdemu tu życzę dobrze. Ale przed nami tak. E, ostatnia noc świata. Czyli to Kazimierz Dziełak właśnie. Już za moment Państwo też ujrzycie, chyba że macie okazję i widzicie przed nami właśnie ten... O, i na Telebimie właśnie też ten balon jest widoczny. Jest też ten Roleski, to ten
tak, to jest ten sportowy tam, gdzie jest pani Katarzyna. Co? Aha. Kogo? Proszę Państwa, no, mamy jeszcze dwie minuty, dlatego że za chwilę ma się rozpocząć próba pani Kasi Zawadzkiej, Nowackiej, która no, wygrała kiedyś Voice of Poland, tak?
Sochacki. Kaśka Sochacka za chwileczkę będzie miała próbę, ale też dzisiaj wystąpi, także drodzy Państwo, zachęcamy do tego, żebyście dzisiaj z nami byli. My tutaj jesteśmy...
Koncert się rozpocznie o dwudziestej pierwszej trzydzieści po, po fieście balonowej, na którą zapraszamy
Tak. Będzie gala balonowa, fiesta balonowa, drodzy Państwo, wszystko to dla Was. I oczywiście przypominamy, ta fiesta balonowa po prawej stronie na łące, ale później wrócimy też tutaj, wrócimy na dużą scenę, bo my na chwileczkę też na tej scenie będziemy, chyba że wrócimy na tą małą, zobaczymy, ale w każdym razie na scenie też jeszcze będziemy. Będziemy wręczać dyplom za najlepszy lot, a to mogę tak to nazwać? Dobrze mówię, Cezary? Ty tu jesteś naprawdę ekspertem, najcelniejszy.
za najcelniejszy.
Widzicie, drodzy Państwo, każde słowo się liczy, ja się uczę cały czas.
Więc dzisiaj będziemy wręczać właśnie taki dyplom, bo mówimy o Pszczynie i wszystko to w Pszczynie się dzieje. Drugie zawody balonowe o Puchar Marszałka Województwa Śląskiego Jakuba Chełstowskiego In the Silesian Sky. To się właśnie dzieje na naszych oczach i już majaczy coraz bliżej balon Ostatnia Noc Świata, bo on chyba się jeszcze tutaj nie pojawił. Za chwileczkę będzie bliżej nas, no i będzie robił wszystko, żeby być jak najbliżej tego celu. No i oczywiście każdy walczy o to, ale przede wszystkim to jest świetna zabawa, tak żeby to też była zabawa dla Państwa. Jest to widowiskowe.
Na razie dziękujemy bardzo, bardzo serdecznie. Do usłyszenia za kilkadziesiąt minut.
Widzimy się i słyszymy.